Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj Niedziela Palmowa. Rozpoczynamy Wielki Tydzień. Mówimy, że to tydzień najważniejszych zbawczych wydarzeń dla nas chrześcijan, czyli tydzień najważniejszych w ogóle wydarzeń, jakie możemy przeżywać my chrześcijanie. Bo słyszeliśmy dzisiaj do wprowadzeniu do mszy świętej takie znamienne słowa. Jezus całe swoje życie idzie do Jerozolimy. I my mamy uczyć się od Niego przyłączać w tej drodze, tak aby obwoływać Go królem, aby być z Nim w tę niedzielę palmową i słać przed Nim płaszcze, ale też im być z Nim na Golgocie, być z Nim w cierpieniu. W jaki sposób mamy to wyrażać, w jaki sposób to wyrażamy? Pewnie najbardziej w relacjach wobec drugiego człowieka. W tym obecnym czasie znowu trudnym. I znowu pozwolę sobie powtórzyć to, co mówiłem do Was, kochani, rok temu. Z tego samego miejsca, że żywię głęboką nadzieję, że będzie dobrze. Choć nie wiemy, czy to perspektywa czasu krótkiego, długiego, jakiegokolwiek, nie wiem. Ale nie może nas opuszczać nadzieja. Tak jak idzie Jezus do Jerozolimy, tak i mamy z Nim iść wtedy, kiedy, jak powiedziałem, są słane owe płaszcze, palmy, ale i wtedy, kiedy jest skrzyżowany. Wracając do tej myśli, pozwolę sobie właśnie o to zaapelować, byśmy byli dla siebie bardziej, jak to się dzisiaj ładnie mówi, empatyczni. Byśmy byli tacy dla siebie, szczególnie względem osób, które tego potrzebują, osób cierpiących, chorych, może osób wystraszonych, bojących się. Bądźmy bardziej empatyczni. Tyle przeróżnych politycznych, ideologicznych zdań słyszymy w środkach masowego przekazu, czytamy. Bądźmy ponad to, bo idziemy z Jezusem do Jerozolimy. Niebo to też nasze, to właśnie ta Jerozolima, niebiańska Jerozolima, do której zmierzamy. A tam tylko da się iść razem z Jezusem, wtedy, kiedy trzeba pokonywać trudności, ból, krzyż, nieść krzyż, ale przeżywając także i radości. Już dziś na to przeżywanie Wielkiego Tygodnia wszystkim Wam życzę dużo tej dobrej refleksji. Mamy znowu ograniczenia w Kościele. Słyszymy naokoło, jak to Kościół jest podobno uprzywilejowany.
No jakoś od wielu, wielu miesięcy nic się nie zmieniło. Były otwierane przeróżne instytucje. W Kościele stale było tak samo. Dzisiaj jest, mamy więcej ograniczeń. I nie potrafię dzisiaj powiedzieć, że chciałbym, abyście nie przychodzili do Kościoła. Choć musimy się dostosowywać do tego, musimy znaleźć ten złoty środek. Ograniczona liczba osób w Kościele nie zmienia tego faktu, że możemy być w tej łączności duchowej. Będziemy transmitować liturgię Triduum Paschalnego, Wielkiej Nocy, po to, abyśmy mogli, aby te osoby, których nie będzie fizycznie w Kościele, mogły być tutaj z nami. Będziemy was wszystkich ogarniać naszą modlitwą tutaj w naszym parafialnym Kościele, tutaj u Świętego Mikołaja. Zapraszam i proszę, łączmy się duchowo w tej naszej drodze do Jerozolimy, idąc z Jezusem przez ten nasz Wielki Tydzień. Tak jak dzisiaj, taki Wielki Czwartek, Wielki Piątek, w sobotę adorując Pana Jezusa. Zapraszam do tego, byśmy byli razem, byśmy budowali bardziej jedność. To niezwykle ważne. Nawet jeśli ktoś z różnych względów nie będzie tu fizycznie. To ważne, byśmy byli nie tylko w słowach i deklaracjach, jak to się ładnie mówi, rodziną, ale nią byli rzeczywiście. Bądźcie w waszych domach tymi rodzinami, które budują jedność. Bądźmy my w naszej parafii taką rodziną, która buduje jedność. Bądźmy my jako Polacy takimi. Myślę, że to wołanie i apel niezwykle potrzebne dzisiaj, kiedy tyle złości, podejrzliwości i nienawiści gdzieś z powodów różnych, może frustracji, może zagubienia, może strachu. Przełamujmy to. Idźmy razem z Jezusem do Jerozolimy. On tam poszedł, aby za nas oddać życie, ale On tam zmartwychwstał. Dlatego będzie dobrze.